Karolina Grabowska, witam i zapraszam na kalejdoskop Beskid News. A w wydaniu realizacja projektu poprawa stanu gospodarki wodno-ściekowej w dzielnicach miasta Bielska-Białej. Walka o czwartą kadencję. Nowa ścieżka biegowa w Dolinie Wapienicy. Dwie ciekawe wystawy w B W A. O smrodzie w Lipniku. Przegrana T S Podbeskidzia. Koncert finałowy projektu Muzyka Bez Granic. Jubileusz stupięćdziesięciolecia Bielskiej Szkoły Przemysłowej. Stojaki dla rowerów. Kompleksowe badanie ruchu w Bielsku-Białej. Jesienna zbiórka elektrośmieci. Pierwsze Mistrzostwa Polski Kobiet w skokach narciarskich. Wisła za połowę. Dwunasty Łosot. Rydyk jesienny. Zaczynamy! Aqua S A realizowała projekt Poprawa stanu gospodarki wodno-ściekowej w dzielnicach miasta Bielska-Białej. Szczegółowo omówiono go podczas czwartkowej konferencji.
Gala podsumowująca projekt realizowany przez Aqua S A rozpoczęła się od krótkiego występu artystycznego oraz oficjalnego powitania gości. Następnie przyszedł czas na wystąpienia. Jako pierwszy głos zabrał Jacek Krywult, prezydent miasta Bielska-Białej.
Ja jeszcze raz chciałem serdecznie pogratulować Akwie i nam wszystkim, że udało się tą inwestycję zrealizować. Dziękuję, bo naprawdę wymagało to ogromnego zaangażowania od wszystkich pracowników Akwy, od tych, którzy wykonywali na zlecenie Akwy, ale dzisiaj jako miasto mamy się czym pochwalić, bo mało jest miast i to jeszcze o takiej strukturze dróg, które mamy około sześćset kilometrów w naszym mieście, górzyste drogi, że prawie sto procent mamy dzisiaj zrealizowanej kanalizacji. Jeszcze raz gratuluję tego osiągnięcia i dziękuję, że za to się udało to przedsięwzięcie zrealizować. Dziękuję bardzo.
O głównych założeniach projektu pod nazwą Poprawa stanu gospodarki wodno-ściekowej w dzielnicach miasta Bielska-Białej opowiedział Piotr Dudek, prezes zarządu Aqua S A. Przedsięwzięcie polegało na kompleksowym uporządkowaniu gospodarki wodno-ściekowej poprzez budowę systemu kanalizacji sanitarnej oraz modernizację istniejących i budowę nowych odcinków wodociągów.
Podczas spotkania zaprezentowano krótki film obrazujący kolejne etapy realizacji projektu. Po projekcji szczegóły realizacji zadania przedstawiła Jadwiga Halka. Nie obyło się oczywiście bez gratulacji i słów uznania dla tych, którzy podjęli się przeprowadzenia przedsięwzięcia o tak ogromnym znaczeniu dla poprawy kondycji środowiska.
Wywożenie szamba to jest koszt na jedno gospodarstwo domowe, jeden dom, budynek jednorodzinny około pięciu tysięcy złotych, jeśli ktoś postępuje zgodnie z wszystkimi przepisami. Natomiast pozbycie się tej ilości ścieków do kanalizacji to w warunkach bielskich jest pięćset złotych. No więc należy, należy jednak dążyć do takich rozwiązań, tylko tak jak mówię, no to jest oszczędność cztery i pół tysiąca złotych, można powiedzieć, dla tych, którzy wykonywali te swoje obowiązki prawidłowo. Natomiast no, jak ktoś wylewał do, do rowu, do rzeki, czy gdzie jeszcze indziej i nic nie płacił, no to teraz przychodzi płacić pięćset złotych, ale to jest za to właśnie, żeby to nasze środowisko było lepsze, żeby sąsiadom nie śmierdziało. E, także tutaj będziemy dalej myśleć o rozbudowie, o rozbudowie kanalizacji. Nie tylko myśleć, bo już w planie na najbliższe trzy lata już są wyznaczone obszary nieobjęte tym funduszem spójności, gdzie kanalizację będziemy budować.
Po zakończeniu części oficjalnej zaproszeni goście mieli okazję zobaczyć występ utalentowanej młodzieży z zespołu Beskidek.
Obecny prezydent miasta Bielska-Białej Jacek Krywult będzie ubiegał się o kolejną kadencję w listopadowych wyborach samorządowych. W miniony czwartek odbyła się konferencja prasowa, na której podpisano porozumienie z Platformą Obywatelską.
Od dwunastu lat Platforma Obywatelska R P i Komitet Wyborczy Wyborców Jacka Krywulta współpracują ze sobą w ramach Rady Miejskiej Bielska-Białej. Współdziałanie to pozytywnie wpłynęło na rozwój naszego miasta, co znajduje, jak już wspomniałem, odzwierciedlenie między innymi w wysokich lokatach Bielska-Białej w wielu ogólnopolskich rankingach. Zmiany zachodzące w stolicy Podbeskidzia są dobrze oceniane przez znakomitą większość bielszczan, co wskazuje na to, że model konstruktywnej współpracy sprawdza się i warto go kontynuować.
Uważamy, że najwyższym priorytetem jest zagwarantowanie dalszego harmonijnego rozwoju miasta, zwłaszcza w kontekście kolejnej perspektywy wydatkowania środków unijnych, jak również w związku z niełatwą sytuacją budżetową. Sądzimy, że kontynuacja naszej współpracy jest gwarantem, gwarantem takiego rozwoju. Zapewni ona również, tak jak do tej pory, spokojne, uczciwe, rzetelne i pozbawione politycznych awantur funkcjonowanie samorządu. W związku z powyższym Platforma Obywatelska R P w Bielsku-Białej i Komitet Wyborczy Wyborców Jacka Krywulta podejmują zobowiązanie współpracy w ramach kadencji samorządu dwa tysiące czternaście do dwa tysiące osiemnaście. W przekonaniu, że będzie to najlepsza z możliwych ofert dla mieszkańców Bielska-Białej.
Nową ścieżkę biegową położoną w nadleśnictwie Bielsko w dolinie Wapienicy o długości ponad dwunastu kilometrów została udostępniona dla wszystkich miłośników biegania.
O tym, że Bielsko-Biała sprzyja wszystkim, którzy chcą aktywnie spędzać czas, przekonaliśmy się po raz kolejny w miniony piątek. Wtedy to oficjalnie otwarto ścieżkę biegową wyznaczoną przez Nadleśnictwo Bielsko. W uroczystości udział wzięli Renata Franasik, Henryk Juszczyk, Ryszard Radwan, Zdzisław Bylok, Janusz Pierzyna, Piotr Ryszka, Zbigniew Mamorski, przedstawiciele sąsiednich nadleśnictw oraz biegacze, którzy brali udział w wyznaczaniu trasy, Wioletta Piecha i Włodzimierz Waluś. W pierwszej części piątkowego spotkania otwarto parking, po czym przyszedł czas na przemówienia okolicznościowe, a Janusz Pierzyna oraz Zdzisław Bylok posadzili symboliczne drzewa. W drugiej części uroczystości dokonano oficjalnego otwarcia ścieżki biegowej w dolinie Wapienicy. Dwunasto i półkilometrowa ścieżka przebiega przez malownicze tereny Beskidu Śląskiego. Początkowy odcinek trasy jest idealny dla mniej sprawnych biegaczy i cechuje się niewielkimi różnicami wysokości. Kolejny etap za zaporą Wapienica to trasa dla zaawansowanych. Ścieżka powstała w ramach akcji Lasów Państwowych i Ministerstwa Środowiska Wolność jest w naturze, która upamiętnia dwudziestą piątą rocznicę wyborów do Sejmu.
Jeszcze do końca tygodnia można podziwiać dwie wystawy Pohuśtaj się na nitce życie Jana Dąbrowskiego i Obiekty performera Piotra Grzybowskiego.
Wystawa Jana Dobkowskiego Pohuśtaj się na nitce życia jest premierowym pokazem cyklu, który artysta realizował w ciągu dziesięciu lat. Na ekspozycji zaprezentowano trzysta osiemdziesiąt trzy rysunki ołówkiem na papierze czerpanym. Jak podkreśla Agata Smalcerz, te finezyjne rysunki przypominają nieco sztukę japońską z jej mistrzowsko prowadzoną linią. Z drugiej strony przywołują pewne elementy sztuki indyjskiej. Wystawa stanowi swoiste podsumowanie dotychczasowych doświadczeń artysty. To jego osobista wypowiedź na temat sensu istnienia i obecności człowieka we wszechświecie.
Z kolei w dolnej sali galerii B W A można oglądać pracę Petera Grzybowskiego. Wystawa prezentuje serię wielkoformatowych obiektów malarskich z lat dziewięćdziesiątych, pokazywanych dotąd głównie na wystawach w Stanach Zjednoczonych. Cała seria obrazów została sprowadzona z Nowego Jorku do Polski już po śmierci artysty. Bielska wystawa jest pierwszą wystawą indywidualną w Polsce prezentującą obrazy olejne imitujące materiały, głównie drewno i kamień. W opinii Małgorzaty Kaźmierczak są to dzieła bardzo oryginalne, odbierające anonimowość technikom dekoracyjnym poprzez nadanie im statusu dzieła sztuki. Wystawy można oglądać do dwudziestego ósmego września.
W miniony czwartek odbyło się spotkanie Rady Osiedla Lipnik, na którym poruszono sprawę uciążliwości zapachowych.
W miniony czwartek w Lipniku odbyło się kolejne otwarte spotkanie Rady Osiedla z mieszkańcami. Spotkanie zdominował jeden temat. Smród zafundowany mieszkańcom nie tylko Lipnika, lecz całej okolicy po uruchomieniu nowoczesnego i, jak zapewniają władze, zupełnie nieszkodliwego dla środowiska wysypiska. Problem spędzający sen z oczu mieszkańcom tej pięknej i, warto przypomnieć, najstarszej w Bielsku-Białej dzielnicy nie może stać się obojętnym dla włodarzy miasta, którzy odpowiedzialni są za podjęte wcześniej decyzje, wybór technologii oraz przyjęcie uwarunkowań środowiskowo-prawnych.
Gdzie powstawała też nowoczesna instalacja, która miała też być dobrze wykonana.
Przedstawiciele Rady poinformowali o podjętych działaniach oraz realiach prawno-społecznych mogących rozwiązać, a przynajmniej zminimalizować skutki funkcjonowania wysypiska.
I tu w tym momencie chcemy mieć po prostu zabezpieczenie z tego względu, że nie
Powstała w Lipniku Grupa Odorowa oraz Stowarzyszenie Atmosfera, wykazując duże zaangażowanie, z determinacją przystąpiły do działania.
tego prezydenta, że gdyby
Działacze postanowili zwrócić się o pomoc do prawników oraz ekspertów, którzy mogą pomóc w przywróceniu równowagi społecznej, ekologicznej oraz estetycznej. Wszyscy mamy nadzieję, że postawa mieszkańców spotka się ze zrozumieniem i, co najważniejsze, dobrą wolą władz miasta, a także urzędników. Warto też przy okazji zbliżających się wyborów do władz samorządowych zapytać kandydatów o ich wizję rozwiązania tego ważnego problemu społecznego. Przysłuchując się lipnickiej debacie, można było odnieść wrażenie, że tym razem nie wystarczą już piękne obietnice i puste frazesy, jakimi od dłuższego czasu karmieni są mieszkańcy Bielska-Białej.
ekspertów, którzy mogliby po prostu
Piłkarze T S Podbeskidzie przegrali przed własną publicznością z Górnikiem Zabrze.
O tym meczu piłkarze, sztab szkoleniowy, a przede wszystkim rozczarowani kibice będą chcieli jak najszybciej zapomnieć. Sobotnie spotkanie rozpoczęło się od śmiałego ataku gości. Golkipera Górali udało się pokonać już w drugiej minucie. Po stracie gola podopieczni Leszka Ojrzyńskiego chcieli jak najszybciej doprowadzić do zmiany wyniku. Na liście strzelców mógł zapisać się Maciej Korzym, ale jego strzał trafił tylko w boczną siatkę bramki. W kolejnych minutach goście stwarzali sobie szansę na umocnienie przewagi. Podbeskidzie z kolei miało okazję, aby zdobyć gola w końcówce pierwszej połowy, ale czujnością wykazał się bramkarz rywali. Po zmianie stron górale ruszyli do ataku, co zaowocowało kilkoma znakomitymi okazjami do wyrównania. Niestety bielszczanie mogli dwoić się i troić, ich starania nie przyniosły oczekiwanego rezultatu. Z kolei na twarzach gości z Zabrza uśmiech pojawiał się jeszcze dwukrotnie, a to za sprawą Mateusza Zachary. Porażka przed własną publicznością uniemożliwiła góralom awans na trzecie miejsce w tabeli T-Mobile Ekstraklasy i bolała tym bardziej, że do tej pory w Bielsku nie udało się pokonać Górnika. Czy możemy już mówić o zabrzańskim kompleksie?
Już w najbliższą sobotę w Domu Kultury w Hałcnowie odbędzie się koncert finałowy projektu Muzyka Bez Granic. Celem projektu, którego warsztaty odbyły się w czerwcu, jest zbliżenie uzdolnionej młodzieży z Polski i Czech poprzez wspólne inspiracje muzyczne oraz popularyzacja folklorystycznej muzyki pogranicza polsko-czeskiego. W programie gali finałowej wystąpi zespół Beskidek z Bielska Białej i Rozmarynek z Jabłonkowa. W towarzystwie artystów takich jak Sylwester Targosz-Szalonek, Beata Mańkowska, Michał Goławski, Naira Ajwazjan i Kazimierz Mazur. Wstęp na koncert jest bezpłatny za okazaniem zaproszenia, które dostępne są w siedzibie Agencji Rozwoju Regionalnego w Bielsku-Białej oraz siedzibie Kongresu Polaków w Republice Czeskiej. W związku z wypadającą na ten rok rocznicą stupięćdziesięciolecia Bielskiej Szkoły Przemysłowej zapraszamy wszystkich na imprezę sportowo-rekreacyjną w formie pikniku rodzinnego pod nazwą sto pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt. Jubileuszowa sztafeta biegowa na sto pięćdziesięciolecie Bielskiej Szkoły Przemysłowej. Już najbliższą sobotę na terenie Bielskiej Szkoły o godzinie dziewiątej do trzynastej odbędą się sztafety strumieniowe polegającej na przebiegnięciu dystansu około pięciuset metrów razy sto pięćdziesiąt. Uczestnik przebiega tylko raz dystans stu pięćdziesięciu metrów. Podczas sztafety odbędą się dodatkowe imprezy, między innymi strzelanie paintball, Nauka japońskiej kaligrafii, pokaz walki rycerskiej, pokazy wizażu i wiele innych. Każdy uczestnik biegu dostanie pamiątkową koszulkę z logiem Bielskiej Szkoły Przemysłowej i zostanie wpisany do rocznika. Wszystkich chętnych, a zwłaszcza absolwentów szkoły, zapraszam na ten wyjątkowy jubileusz. Mieszkańcy Bielska-Białej mogą skorzystać z nowych stojaków dla rowerów. Charakterystyczna pomarańczowa konstrukcja stanęła na placu Wojska Polskiego. Zostały one przekazane naszemu miastu bezpłatnie w ramach projektu pod nazwą Zaparkuj Klimatycznie, który realizowany jest przez Fundację Allegro All for Planet. Nasze miasto ma szansę otrzymać więcej stojaków. Aby pojawiły się one w różnych częściach miasta, potrzebne są przejechane kilometry. O szczegółach akcji można przeczytać na stronie w w w kropka zaparkuj klimatycznie kropka p l. Do połowy października będą prowadzone kompleksowe badania mające na celu stworzenie modelu ruchu dla miasta Bielska-Białej. Opracowanie takiego modelu przyczyni się do poprawy funkcjonowania transportu w mieście, co niewątpliwie przełoży się na poprawę jakości życia mieszkańców. Dzięki modelowi Miejski Zarząd Dróg w Bielsku-Białej będzie mógł symulować planowane działania prowadzone w kierunku poprawy płynności i bezpieczeństwa ruchu drogowego. Przeprowadzenie pomiarów będzie także podstawą do podjęcia kroków zmierzających do aplikowania o zewnętrzne środki finansowe na rozwój systemu transportowego w mieście. Więcej informacji na stronie w w w kropka u m kropka bielsko kropka p l. Od drugiego października do szóstego listopada na zlecenie Urzędu Miejskiego Bielsku-Białej zostanie przeprowadzona zbiórka elektrośmieci. Na terenie naszego miasta odbędą się w tym czasie dwadzieścia dwie zbiórki w wyznaczonych miejscach. W miejscu zbiórki zostanie podstawiony specjalny samochód, w którym przyje-, przyjmowane będą elektrośmieci. Podczas zbiórki mieszkańcy będą mogli pozbyć się bezproblemowo odpadów takich jak A G D czy R T V. W trakcie zbiórki mieszkańcy, którzy oddadzą zużyty sprzęt elektroniczny i elektryczny, otrzymają ekogadżety. Jesienią po raz pierwszy w historii skoczkinie narciarskie będą miały możliwość walki o medale Mistrzostw Polski. Letni czempionat zostanie zorganizowany w sobotę jedenastego października na kompleksie skoczni narciarskich Szczyrk Skalite. A oprócz pań na starcie zobaczymy oczywiście także najlepszych skoczków narciarskich. Mistrzostwa Polski rozpoczną się o godzinie dziewiątej, kiedy to na skoczni pojawią się kombinatorzy norwescy. Pół, półtora godziny później po raz pierwszy zaprezentują się panie z naszego kraju, które będą rywalizować o medale Mistrzostw Polski. Serdecznie zapraszamy.
W ramach akcji Wisła za połowę obiekty noclegowe, gastronomiczne, atrakcje turystyczne i inne podmioty działające w Wiśle obniżają ceny o połowę, aby zachęcić do wypoczynku w mieście oraz wzięcia udziału w proponowanych imprezach. Lista obiektów uczestniczących w akcji jest na bieżąco aktualizowana i publikowana na stronie w w w kropka wot kropka wisla kropka p l. Oprócz współorganizacji akcji i innych wydarzeń, które będą miały miejsce w ostatni weekend, miasto Wisła włączyło się do akcji poprzez obniżenie opłaty miejscowej o pięćdziesiąt procent dla turystów przebywających w Wiśle dłużej niż jedną dobę. Najbliższą sobotę na hali Boraczej w Żabnicy odbędzie się już po raz dwunasty święto Baców, czyli jesienny spęd owiec z hali. Będzie to jednocześnie promocja programu Owca Plus poprzez kultywowanie tradycji i zwyczajów pasterskich związanych z jesiennym spędem owiec. W programie Łozłodu między innymi pokaz tradycji pasterskich związanych ze spędem owiec z hali, pokaz wyrobu serów owczych metodami tradycyjnymi i występy zespołów regionalnych. To już wszystko, co dla Was przygotowaliśmy. Zapraszam już za tydzień na kolejny kalejdoskop.